Masoneria Polska 2023. Ostatni etap. Najnowsza książka Stanisława Krajskiego dostępna na capitalbook.pl.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania widzów, na 4 pytania od politycznych po religijne. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, do komentowania, do zadawania pytań, dzięki którym też powstają programy. I tak, niektórzy widzowie się skarżą, że wciąż zadają pytania i na te pytania ja nie odpowiadam. Nie odpowiadam, bo pytań jest dużo i nie odpowiadam, bo niektóre pytania są takie właśnie, że odpowiedź jest krótka, trzeba by je wymieszać tematy. No i teraz podlegając presji mieszam tematy. Pytanie pierwsze, co pan sądzi o książkach i pracy pana Henryka Pająka? To pytanie wraca jak bumerang od 4 lat, już ze 2 razy na nie odpowiadałem. I tak, na pewno ta praca jest bardzo cenna i pan Pająk przynosi wiele istotnych informacji czy refleksji, przemyśleń. Dla mnie ma jedną wadę. Ja bardzo rzadko cytuję książki pana Pająka, bo one są bez przypisów i ja nie wiem, z jakich on korzystał źródeł i na ile te źródła są wiarygodne. To tyle. Następne <laughs> pytanie. Czy zrobi pan odcinki albo serię i opisze pan każdego króla Polski, którzy rządzili? Zaskakujące. Nie jestem historykiem, chociaż na tematy historyczne się wypowiadam, dlatego że no, staram się wgryzać w historię, na ile mi to czas pozwoli, ponieważ mam takie głębokie przeświadczenie, że historia Polski jest wciąż zafałszowana i wciąż fałszowana i jest wyrywkowa. No, czyli zacznę od tej drugiej części, wyrywkowa, że ona dotyczy głównie wielkich bitew, dotyczy właśnie królów i natomiast nie dotyczy tego dla życia codziennego, kultury polskiej, etosu polskiego, tego, co działo się jakby poza wielką gospodarki, prawda? Są próby, są pewne próby, ale to wszystko jeszcze za mało. A co do fałszowania, pamiętajmy o tym, że historię jako naukę zaczęto uprawiać gdzieś na początku XIX wieku. I co do historii Polski to nie było możliwe, ponieważ nie było polskich ośrodków takich z prawdziwego zdarzenia naukowych, polskich uniwersytetów, no bo Polska była pod rozbiorami. Więc robiło się to po amatorsku i robiło się to z tezą. I pierwsze zafałszowania były po 1863, kiedy przyszli ci, którzy stawiali na nowoczesność, na współczesność. No i ci, którzy próbowali odpowiedzieć na pytanie, amatorsko próbowali odpowiedzieć na pytanie, kto jest winny tym rozbiorom, i zrzucali całą winę na szlachtę. To miało swoje polityczne podłoże. Wydaje się, że tutaj główne przyczyny tego, że z Polską stało się co stało, były zewnętrzne. I Polska tutaj niewiele mogła zrobić. Natomiast od okresu międzywojennego, no to tak, w okresie międzywojennym były tezy polityczne, do których podciągano historię, żeby pasowała. Za czasów komuny wiadomo, po komunie jeszcze gorzej. Także warto wracać, czy uprawiać historię i próbować ją wykładać w sposób prawdziwy. I również to dotyczy królów, prawda? Bo na przykład postać Jana Kazimierza, Sienkiewicz przedstawiał go jako super, super pozytywnego. Niektórzy historycy go przedstawiają jako super negatywnego. Prawda? Myślę, że prawda była pośrodku i trzeba by jakąś sprawiedliwość Janowi Kazimierzowi też oddawać. Wielu królów, którzy mieli olbrzymi wpływ na kształt Polski, na przyszłość Polski, jest mało znanych również wśród humanistów, prawda? Choćby Jan III Sobieski czy Batory, którego nazwisko się źle kojarzy, bo kojarzy się z fundacją Jana Batorego. Kolejne pytanie. Czy wypowie się pan, czy nasz kraj to dalej Polska, czy już jakaś większa firma rozkupiona przez kraje sąsiednie?
Znaczy, to jest wielki temat, ale no można go potraktować, też wielokrotnie mówiłem na ten temat, można go potraktować w skrócie. Polska ewidentnie nie jest krajem niepodległym, nie jest nawet krajem suwerennym i jest tutaj kilka powodów. Po pierwsze to, że prawnie i nie tylko prawnie to jest ciągłość PRL-u, a PRL to było przecież kolejna Republika Radziecka, tylko inaczej nazwana. Okrągły stół, umowy okrągłego stołu nadal obowiązują, ludzie z okrągłego stołu nadal rządzą, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, Unia Europejska, które jeden z opozycjonistów rosyjskich zauważył, że jak uciekł z Rosji, uciekł ze Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich do Europy, a później stwierdził, że znalazł się w Związku Socjalistycznych Republik Europejskich, który w wielu punktach nie różni się niczym od tego sowieckiego. I jak byliśmy satelitą czy republiką Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, teraz jesteśmy satelitą czy republiką Związku Socjalistycznych Republik Europejskich, prawda? Także ta samodzielność, jak dzisiaj widać z każdego dziennika telewizyjnego, jest bardzo mała. No i wreszcie to, o czym pani mówi, bo to pytanie zadała pani Małgorzata Kujawa. Kwestia naszej gospodarki, naszej własności, prawda? Jesteśmy w takiej sytuacji, że większość gospodarki już przeszła w obce ręce, albo są przedsiębiorstwa, które niby są polskie, niby są państwowe, ale ilość akcji w rękach obcych jest olbrzymia, banki nie są nasze, zakłady produkujące wędliny czy zajmujące się dystrybucją mięsa nie są nasze, chińskie albo duńskie, zakłady cukiernicze nie są nasze i czego się nie dotknąć, nie jest nasze. Świnie w Polsce to już głównie świnie niepolskie, kury głównie niepolskie i tak dalej, i tak dalej, więc bardziej to wszystko przypomina jakąś typową kolonię XIX-wieczną niż samodzielne państwo. I wreszcie pytanie zaskakujące. Nie do końca rozumiem intencje autora. Zadała je pani Natalia Dzwonek.
Co może pan powiedzieć o święcie Bożego Ciała? Znaczy, trzeba by powiedzieć tak, że święto Bożego Ciała jest dzisiaj bardzo potrzebne. Zauważmy, że ono zostało ogłoszone w momencie, kiedy coś złego działo się w świadomości ludu Bożego i kapłanów wokół Najświętszego Sakramentu. Jakoś słabł kult, słabła świadomość, z czym się ma do czynienia. No i to święto Bożego Ciała wtedy uchwalono i teraz dochodzimy do takiej sytuacji, kiedy wielu kapłanów nawet zaczyna, i to nie jakichś tam bardzo tradycyjnych, zaczyna mówić, że zanika w Polsce wiara w obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Zaczyna zanikać ta wiara wśród wiernych i wśród kapłanów. To jest efekt protestantyzacji. Ona tak powoli zanika, to znaczy można powiedzieć, że kiedyś było tak, że była w danym człowieku 100% wiara, a później 90%, 80% i tak dalej. Jak to jest możliwe? Znaczy zobaczmy, że jeżeli ktoś wierzy w obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, no to wie, że mając styczność z Komunią Świętą, ma styczność z samym Bogiem, że jest to wielkie wydarzenie, wydarzenie, w którym powinniśmy uczestniczyć z czcią i na kolanach. A tutaj dzieją się różne dziwne rzeczy, prawda? Kapłani, ludzie sami zaczynają przyjmować na stojąco, kapłani zmuszają ludzi do przyjmowania na stojąco, świeccy szafarze, przyjmowanie Komunii Świętej na rękę, przenoszenie Najświętszego Sakramentu do jakichś bocznych kaplic, a umieszczanie na tym miejscu, gdzie był Najświętszy Sakrament, fotela, na którym siedzi proboszcz. Ksiądz Mikulski w jednym ze swoich kazań, ksiądz, który jest księdzem no ponad 60 lat, taki bardzo zasłużony, powiedział, że wrócił z Ziemi Świętej i zobaczył tam, jakie wielkie pieniądze, jaki wielki wysiłek wkładają ludzie, żeby udać się do miejsc, w których są ślady stóp Chrystusa. I będąc w Ziemi Świętej, ksiądz Mikulski sobie mówi, uświadomiłem, że to jest znak zaniku wiary w Najświętszy Sakrament, bo przecież ludzie mają prawdziwego, żywego Chrystusa w swojej parafii, w swoim kościele i to już dla nich nie jest żadne przeżycie. Idą do tego kościoła w krótkich spodenkach, przyjmują tą komunię świętą od tak, aby zbyć na rękę, na stojąco, a później jadą do Ziemi Świętej, żeby dotykać śladów Chrystusa, a przecież sam Chrystus obecny w Najświętszym Sakramencie to jest sam Chrystus, a te ślady to cóż to jest? Nic. Tyle na ten temat i tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.